Siema, siema, ja jestem Palion, z nami jest Olunia.
Dzień dobry, dzień dobry.
No i dziś zrobimy sobie taki mały challenge'ik. Ola zapodała go akurat, oczywiście odcinek u niej też będzie. Jest to challenge, tak choćby z F5, z tej perspektywy właśnie. Pewnie będę ciągle spadał, ale to już mniejsza o to i my widzimy się na pierwszej arence. My tu się znajdujemy na pierwszej arence razem z Olunią. Olunię wszyscy chyba znają. Dwa suby jej przyjdą z mojego kanału, także na propsie.
Nie.
Ola, potrzebne ci to będzie w ogóle? No nie, no zawsze ta arena jest głupia, zawsze się blokuje tutaj. No nie mogę tego zniszczyć.
A co będzie powstawać?
O, zniszczyłem to, dobra. <laughs>
LOL.
Kurde, F5 challenge to jest za trudne dla mnie, ja nie dam rady.
O, ja też średnio nie dawałam rady.
Czekaj, czekaj, cyknę perłę? Damy radę.
Jednakże umarłam.
Doleciało. O ja cię, czekaj, czekaj, ja tu się skitram gdzieś, czekaj. Po jaki będzie skok.
Jeszcze jeden jest po twojej prawej.
Skok! Jezu, ale teamfight!
A tu jest ich...
Jaki teamfight, ty? Ile? O, patrz.
Dobra, jeden padł, widzę.
Jeden, o, kolejny. Zaraz padnie, na F5, na F5. Ginie marnie.
No dawaj go, dawaj go, ciśnij go, on na perłę jeszcze jedną.
Oj, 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 tak się nie gra, nie gra się tak. Nie, Ola, nie!
Tak, tak.
Ola!
Tak, tak.
Nie, Ola.
No, tak, tak.
Ola, nie, nie, Ola, nie. Dobra, my nie, widzimy się na kolejnej arence.
Tak.
Kolejna arenka się tutaj rozpoczęła razem z Olunią.
No cześć.
Olunia, opowiedz coś, jakiś kawał może, jak znasz coś.
Ja znam kawał.
Mów.
Wiecie, kto jest najlepszym kurczę graczem Minecraft na świecie? Na pewno nie Palion.
Palion, Palion, no wiem, że Palion.
No właśnie, na pewno nie ty.
Jakiś tutaj jest ten Filip po polsku, pozdrawiam Filipa po polsku, ponieważ ma ze mną soja.
Gdzie ty widzisz? Filip po angielsku.
<laughs> No tak się zwie, no nie przezywaj go, Ola. Ej, czemu ono F5, zapomniałem F5, Ola, sorry.
Ale absolutnie.
Sorry, te kilka sekund chyba nie zbawi nas.
Dajcie łapkę w górę.
W górę, tak.
W górę.
100, 150 lajków musi być, ponieważ jest Ola z nami, a jak nie będzie, to się potnę i umrę.
I ja również. Ja również, a co tam?
Nie, Olunia to nie będzie obchodzić, ponieważ ona ma tam własny kanał.
Ejejej, ejejej. Ja nie jestem taka bezduszna.
<laughs>
Jestem tylko trochę bezduszna, ale nie aż tak.
Czekaj chwilę, czekaj. Ej, w ogóle ty, ja nie umiem znaleźć żadnej skrzynki, to jest jakaś tragedia.
Taki sierota. Ej, spadłam.
O jest, skrzynka, znalazłem jedno.
<laughs> Dobra.
I jeszcze do jakiejś dziury skoczyłem bez skojarzeń. Czekaj chwilę. O, mamy jabłka.
Ej, to jest dziwne, bo mówisz bez skojarzenia, tak naprawdę pewnie tylko ty masz te skojarzenia, ale dobra.
<laughs> Jasne. O, tam jest jakiś ty Stefan, nazwany Stefan.
Czemu nie?
Ej, nie no, przerzucę. Jezus!
No tak.
Nie no, atakuję.
To się nazywa skill.
To... Ej, Olunia.
Ej, w ogóle wiecie, że ktoś tu jest na środku, na samej górze, na tej wieżyczce?
No ja biegnę, wiesz?
Linterix.
I'm going. O, mamy drewno. Czekaj, czekaj.
W ogóle możecie, moi drodzy, moi kochani, moi w ogóle super fajni widzowie Paliona pisać, jaki wynik meczu obstawiacie, chociaż ten... Jeszcze kiedy ty wrzucasz ten odcinek?
Polska... Jak mnie zrzucił! Nie wiem, jutro chyba. Nie, a nie, no dziś chcę, dziś chcę.
No to jasne, to obstawiajcie wyniki.
Znaczy chciałbym dziś, może dam radę, Ola, ale ty musisz mi normalnie duszą swoją musisz mi pomóc.
Ej, ale to byłaby beka. Obstawiajcie wyniki, nie, a ty odcinek jutro wrzucasz. <laughs> To obstawili?
<laughs> No zobaczymy. Ej, no nie umiem nikogo znaleźć, Ola, pomóż mi, ja nie chcę, żeby odcinek był tak długi.
No na środku jest na wieży.
Ale ja nie umiem go znaleźć. Znaczy, no na wieży to okej.
Kurde, mam ci radar narysować z wieżą w środku?
Ola, mam skrzynkę. Ola, mam skrzynkę.
Świetnie, tylko pogratulować.
Jest, mam lawę.
Ja, no to teraz pozamiatane.
No bo ja do lawy zaraz wlecę. Ej, ktoś tu zginął. No mówisz mi, że jest, a go tu nie ma, on sam wpadł.
No przecież jest na środku, ja pizgam.
Ola,
U góry. Po lewo, do tyłu. O Jezu, co za sierota.
o ja, Ola, ty nie kłamałaś mnie. Ola!
<laughs>
Ola! Pa, on spadł! Ola!
Nie spadł. Dobra, teraz spadł, ale na ziemię, nie?
Ola spadł! Połamane nogi confirmed. Biegnę do niego. Cześć, przyjacielu.
Są firmy?
O, nie ma go. Halo.
No jest.
Halo, bro, gdzie jesteś? Nie uciekaj.
No, właśnie tam, po prawo.
Gdzie? A tu jest!
Pod tobą, w środku.
Bang, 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 bang! Oj, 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 chyba...
No, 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 bang, bang. Jak więcej ja mogę z nim gadać.
Hopsa! Oj, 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 chyba się...
On już wyszedł <laughs> 3 razy.
Jezus Maria. Nie, on mnie powoli denerwuje. Nie, wiesz co? Wiesz co, Ola? No wiesz co? No wiesz co, Ola?
No, nie wiem w sumie.
Wiesz co, Ola?
<laughs> Ej, ty go bijesz w końcu, czy co mu robisz?
Nie, wiesz co, Ola? Cześć. O kurde, myślałem, że to lawa. A to wełna, sorry, Ola. Nie, to się nie zabije.
Ale patol.
<laughs> Ola, przepraszam cię, ja tak nie chciałem. Czekaj, jest tu drewno? Halo. Halo, panie, panie. Zostaw mnie, ty baranie głupi. Nie będę ci... Kurde. Też se zjem, wiesz?
<laughs> Ej, w ogóle ktoś mi pisze na TS-ie, że mnie... O, jest odpalony.
Że co cię?
Że się podszywam pod najlepszą youtuberkę świata.
Ej, ja go zabiłem! Ja go zabiłem! Oh yeah.
No, bo on opuścił grę. To nie tak, że go zabiłeś.
Oh yeah. Widzimy się na pożegnanie, bo odcinek będzie zbyt długi. Także to było na tyle w tym odcinku.
Kebab.
Żadne kebaby, to nie Hiszpania. No i oczywiście dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wbijecie 150 lajków. Przepraszam, że nie patrzyłem się w kamerę, ale zapomniałem, że nagrywam z kamerą, ponieważ jej dawno nie było. Ola, Ola, zapomniałem się patrzeć w kamerę. Chyba nic się nie stanie, nie? Patrzę się, da.
Zostawcie łapkę w dół i do widzenia.
Dobra, niestety. Kurde, nie patrzyłem się w kamerę. Dobra, ważne, że mnie było widać. Także dziękuję za oglądanie. Wbijcie do Oli, zostawcie tam 2 suby u niej. To chyba wystarczy.
Tak, oczywiście.
Odcinek ze mną tam się pojawi i my się żegnamy. Cześć.
Bye.